I teraz tak, ja wiem, że w Polsce wszyscy składają to na tych uszczelkach na Ludwik, bo tak mi się po internetach o uszy obiło. Problem tylko polega na tym, że ja nie wiem na przykład, jak taki Ludwik yy, oddziaływuje na ta guma. Czy on go po czasie nie zeżere, bo taki Ludwik to jednak też jest chemia. To ja wolę lepiej wziąć normalny olej. Przynajmniej wiem, że tam kurde nic nie ma. Zapomniałem se kurde papier. Taki y, olej to jest normalno mycie roślinny. A ten a Ludwik to jednak jest chemia, kurde. Pieron wie, kurde, jak to, jak to działo. O, także pieron wie, jak to działo, czy to po czasie tych uszczelek nie zeżere i nie zrobią się stare i porowate. No wiem, że wszystkie składają na Ludwik, bo to zawsze kurde na internetach pokazują, ale ja te, tego dekla to tam raczej chyba na, na nic nie będę składał. Spróbujemy, zobaczymy najpierw tak. Zaczynam od, zaczynam od najmniejszych rzeczy, od kolanek, bo tak mi wczoraj to tak składałem, to mi to fajnie wychodziło. Także kolanko czyszcza z tych resztki wiórów jeszcze, jakby tam co miało być. Pakuję ta uszczelka. Pakuję ta uszczelka odpowiednio, naturalnie. Cyk, fuch. Siedzi i leca, kurde, olejem po galotach. I oni godą, że ten Ludwik musi to zeżreć, te, te, ta guma. Ale może się okazać, że on po czasie jest, kurde, jakoś będzie oddziałowywał na to, na taką guma. Jest też taka pasta do tego, oni sprzedawali tam taką, kurde, ale oni chyba siedem euro za taką dupkę chcieli. To niech sobie wsadzą w kalesony. Normalny olej, kurde. Bo najwyżej co się może stać, to on się twardy zrobi. Ale za ten czas, co on się twardy zrobi, to ta e, ta woda tym, tym marasem, kurde, zaklei to pieroństwo. I też będzie dobrze. Dobra, lecę z tą pierwszą rurą, kurde. Teraz nie wiem, jak wam to mam pokazać, bo ja to wczoraj robił in, całkiem inaczej. Na tej, na tej wycieraczce, kurde, tam. Wsadziłem sobie to po prostu, nałożyłem sobie to, kurde, na, na górę i klupałem o ta wycieraczka. Spuszczyłem ta rura po prostu z góry na dół, żeby tak spadała na to.
I fajnie szło. Dobrze trzeba te obcięcie, ten, ten, ten popierdółek nasmarować, bo to jest bardzo szorstkie po tej kątówce. Za dużo też niedobrze. Dobra, olej na bok, co nam się nie rozwali. No, do kamery to ciężko się składać będzie. No, ten pier. Dobra, tak tego nie poskładam. Leca to kurde składać tam na tym. Dobra, cyk fuch i już jestem z powrotem. Wskoczyło elegancko. Teraz tak, się mam strach, że mi to nie wyskoczy. No nie wyskoczy, bo to jest złapane po bokach tym. Także tamto nie ma prawa się kurde coś, coś tam zadziać. Tam też nie ma żadnego ciśnienia. To jest tylko kurde, no ile taka woda może cisnąć, tyle kurde to jest, to jest nic. To jest nic. Tu trzeba dobrze nasmarować te, ten stożek. Jak ten stożek jest dobrze nasmarowany, kurde, to fajnie idzie. On się też musi napić, bo on po tej, po tej kątówce jest bardzo szorstki, powiem wam. Taki kurde szorstki szorstek. I tu za uszczelką też trzeba trochę nasmarować, żeby się to kurde tam uszczeleczka jeszcze deczko i będzie.
Uszczeleczko, powiedz przecie, kto jest, kurde, największym majstrem na świecie. Tak to nie wlezie. A zresztą, zaraz wam pokażę, jak ja to robię. Idę z tym tu. Stawiam to tak. I tak może nic nie będziecie widzieć. Ale to trudno. Patrzę, czy otwory mam na linii. O, widzicie? I już skoczyło elegancko do samego końca. Tak jeszcze się zawsze to skorygować. Ale z góry na dół ten ciężar. Najpierw zaczynam od tego najlżejszego. Ten najlżejsze. Potem, kurde, ta rura ta kawałek krótszej. Coś się tu wpakowało, już jakiś robak, kurde, już, już. Nie, to jakiś liść. I, i tak dalej. No i teraz ten dekel, tego będę się starał wpakować na sucho, żeby mi w razie czego nie wyskoczył. Dobra. Spróbujemy. Wiecie, tego szlauchu w zasadzie nie będę nigdy rozbierał. Jakby mi przyszło coś wyczyścić, to zrobię to przez ta dziura. Tu, kurde, wpakuję drut, kurde, z czymś. I ten, chyba że się zerwie ten szlauch, czy coś się tam dziurawy zrobi, to i tak to będę musiał dekel wydłubać. Ważne jest, żeby tu z tyłu maras nie był w tych uszczelkach. Bo jak się tu coś dostanie, to niedobrze. No coś czuję, że to będzie brzydko wyglądać, bo miałem ten dekel jeszcze, kurde, wy... A nie, on się chyba zmieści. Tak, jeszcze, jeszcze się zmieści. Dobrze. Myślałem, że już by, żeby da, kurde, zły na siebie, że go nie skróciłem. No i dobra. Tu mamy góra, tym do góry, to tam do środka. Ptaszki tu, kurde, szaleją jak wściekłe. Patrzę, czy mi to tak wlazło. Tak jak chciałem. Wlazło.
No. Dobrze jest. Jeszcze trochę. Trochę z drugiej strony. O, widzicie. Los do samego końca. Tak jak powinno być, a nie tam sama szpicka, tylko wsadzać. Wiecie jak jest, nie? Zresztą co ja wam będę gadał? No. Luks. Muszę sobie tam podłubać, no nie daje mi to spokoju. Ale dobrze jest. Ja tam nie wlezę. Ale wy może tam. No nie wleziecie tam. Kto to taką piereńską kamera zrobił? Jest, wleziecie tam. Idźcie na to patrzę, czy tak jest dobrze. Co sobie to potem obejrzę. Będzie.